W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić efekt powiększania. Pokażę Ci krok po kroku, jak zrobić powolne powiększanie oraz super szybkie. A na koniec coś specjalnego. Jesteśmy więc w naszym programie CapCut, w którym będziemy wykonywać efekt powiększania. Pierwszy efekt powiększania powolnego, Zoom Effect. Najeżdżamy na miejsce, od którego momentu będziemy chcieli wykonywać ten efekt powiększania. Z prawej strony naciskamy tą oto ikonkę Add Keyframe i dojeżdżamy do miejsca, do którego będziemy chcieli powiększać nasz obraz. W skali wybieramy sobie, do jakiej wartości będzie nam się ten film powiększał i już teraz możecie zobaczyć nasz efekt. A teraz efekt bardzo szybkiego powiększania. Powiększcie sobie wasz timeline tym oto tutaj plusikiem. Najeżdżamy na moment, od którego będziemy chcieli rozpocząć nasze powiększanie. Wciskamy Add Keyframe i moment, w którym chcemy uzyskać taki maksymalny zoom. Wybieramy wartość i gotowe. Zobaczcie efekt. A teraz specjalnie dla Was zoomowanie i oddalanie w jednym klipie oraz nadawanie takiej płynności. Zobaczcie, jak to zrobić. Mamy tutaj film, na którym pokazuję coś ręką i będziemy chcieli w tym momencie oddalać. Czyli tak jak to było na początku, najeżdżamy klepsydra do momentu, w którym chcemy, aby ten efekt był uzyskany. Dodajemy Add Keyframe, dodajemy wartość i moment, gdzie będziemy tutaj oddalać, tak samo i dojeżdżamy do 100%. Zobaczcie, jak nam to wyszło. Mamy efekt przybliżania i oddalania. Ten efekt możecie wykorzystywać naprawdę w wielu sytuacjach. Przede wszystkim, jeżeli coś sprzedajecie, pokazujecie, jeżeli vlogujecie, jeżeli na przykład gracie na komputerze i później podczas montażu chcecie przybliżyć jakiś efekt, wykorzystajcie ten efekt przybliżenia i oddalania. Jeżeli chcielibyście zmodyfikować ten ruch kamery, moment przyspieszania i oddalania, możecie to zrobić w CapCut. Zaznaczcie sobie wasze wideo, wciśnijcie Option K, wyświetla Wam się tutaj taka dodatkowa konfiguracja i macie właśnie tutaj pokazane, jak ten efekt jest widoczny. Ja ten efekt trochę przerysuję.
Zobaczcie, on tak wygląda i on bardzo szybko się oddala. Jeżeli chcielibyście to upłynnić, czyli przejść tak bardzo gładko do tego momentu oddalania, jest to bardzo proste. Zobaczcie, naciskamy sobie Add Keyframe i wciskamy tutaj Auto Curve. Pokazują nam się takie linie wektorowe, dzięki którym możecie wypłaszczyć sobie ten efekt przejścia. Jest to bardzo przydatna opcja i naprawdę wtedy wasze filmy dostają takiego filmowego efektu przybliżenia i oddalania. Przygotowałem dla Was coś specjalnego, efekty dźwiękowe oraz muzykę, z której ja najczęściej korzystam, tworząc swoje filmy. Zobaczcie w opisie link do Epidemic Sound, tam też jest 7-dniowa wersja próbna. Serdecznie Was zapraszam, cześć i czołem.